Siemanko, z tej strony Beka i ten w kolejnym filmiku. Ostatnio znalazłam na dysku pewien filmik, mianowicie był to filmik przeznaczony na mój inny kanał związany z cosplayem, mianowicie gdzie można kupować stroje oraz peruki. I stwierdziłam, że w sumie mogłam zrobić takie coś tylko, że w wersji L P S i nie figurki, ale właśnie akcesoria i mebelki do figurek, ponieważ to jest coś, co jednak najbardziej e, poszukujemy, ponieważ wiadomo, jest dużo akcesorii L P S-owych, typowo z L P S, no ale też wiadomo, że fajnie znaleźć coś czasem bardziej realistycznego. Jak to jest, że mam tu zaraz okno obok, mam tutaj światło nad sobą, a i tak dalej jest tak ciemno. Mam cztery kategorie i pierwszą z nich są to po prostu zabawki. Jest to pewien jakby rodzaj zabawek, którego skala y, pasuje do właśnie figurek L P S i pierwszą z nich są w większości z Was pewnie znane Sylvanian Families. O ile zestawy Sylvanian Families nie są tanie, to jednak ich skala oraz jakość świetnie nadaje się do figurek L P S. Większość mebelków jest bardzo jakby, e, takich naturalnych kolorach, nie są jakieś takie różowe, niebieskie, czy takie coś jak typowe takie jakieś tanie zabawki albo zabawki dla Barbie. E, więc fajnie się nadają do jakiejś takiej realistycznej scenki, ponieważ większość z nich jest właśnie albo biała, albo jakiegoś koloru brązu, albo nawet wygląda lub ma, wydaje się, jakby było z drewna, w sensie wiadomo, taki tak po prostu spomalowana. Szczególnie krzesła i stoły fajnie się nadają do L P S-ów, ponieważ te krzesła są niskie, więc one fajnie się nadają właśnie do figurek L P S. A, a jeżeli chodzi o właśnie malutkie akcesoria, to są bardzo fajne, ponieważ większość z nich jest też taka nie dość, że realistyczna, jak to już mówię kolejny, kolejny raz, to jeszcze mają jakieś takie elementy, gdzie można, nie wiem, coś składać, można coś jakby rozebrać na części, e, albo właśnie się, nie wiem, coś rusza i tak dalej i no, jest po prostu fajne. <laughs> Następnymi zabawkami są to Playmobil. Playmobil to w sumie, e, od, dopiero od jakiegoś, nie wiem, roku, dwóch, e, jakby odkryłam, że właściwie idealnie nadają się również na, e, do figurek L P S, ponieważ tak samo jak Sylvanian Families też nie są tanie, ale właśnie za to jakościowo oraz właśnie z wyglądu, bo są też właśnie realistyczne i wiele jest właściwie akcesorii, których no w większości innych zabawek się nie znajdzie, no to jednak właśnie ma dużo tych plusów, więc czasami nawet warto za te kilka dych, e, kupić jakiś zestaw. Albo po prostu kupić na aukcjach na, na Allegro. <laughs> Ponieważ jak wiadomo, wszystkie te zabawki można też znaleźć na Allegro, albo właśnie na Vinted, albo O L X, po prostu wiadomo, w używanym stanie i jeżeli się uda, to pewnie jakoś taniej. Następną są My Little Pony. To jest coś, co w sumie rzadko kiedy właściwie mi się zdarza kupić. Mam w sumie na pewno jedną taką rzecz z tego. Wiem, że mam pewno, pewnie też wiele akcesorii. Oraz pamiętam, że w dzieciństwie moja przyjaciółka bardziej kolekcjonowała My Little Pony niż ja i właśnie wiele na przykład, nie wiem, jakieś tam ubranka czy coś, czy jakieś właśnie mebelki również pasowały skalą do figurek L P S. Aktualnie rzeczy z My Little Pony bardziej przeglądam, jeżeli sama kupuję, ale mam parę zestawów na oku, które może kiedyś właściwie zakupię i zobaczę, czy się też nadadzą do L P S, ponieważ jak mówię, no skala się nadaje, ale jednak większość z nich jest bardziej takim nie realistycznym, a bardziej takim bajkowym kinda stylu, więc no jak mówię, to już zależy kto co chce. Czy po prostu chce mieć mebelki jakiekolwiek, czy bardziej chce mieć realistyczne, no to, to już właściwie się samemu podejmuje wybór. Następne są Schleich, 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 jakkolwiek to się wymawia. To też jest właściwie, e, o, to już chyba jest najdroższa półka, mi się wydaje, chociaż kto wie, jednak no, Właśnie to jest to, że te, te wszystkie, te wszystkie właśnie fajne akcesoria są strasznie drogie, ale z drugiej strony jakościowo są zajebiste. Jedyne, co tu mogę przedstawić, to jest właśnie ten zestawik z, z Schleichów, mianowicie był to taki malutki, pojedynczy zestaw, ponieważ no jest to taka jakby, <laughs> nie wiem, czy to nazwać apteczka, ale jest fajne, że to jest taki właśnie też realistyczne kolory, a nie jakieś różowe i tak dalej. Um, I fajnie się tutaj to rozkłada. I nie pamiętam, czy dokładnie te elementy tutaj były, chyba tak, na pewno była ta opaska, opatrunek, nie mam pojęcia, nie znam się. Ale chyba, jeżeli się nie mylę, to było też właśnie te akcesoria, mianowicie strzykawka, która jest właśnie taka malutka, więc naprawdę do figurek L P S się bardzo nada. I jeszcze tu był stetoskop, który yy, gdzieś był, jest! O, ponieważ na przykład z figurek L P S też jest stetoskop, ale on jest taki jebitny, a tutaj jest taki malutki, że da się idealnie założyć na szyję L P S i myślę, że jest fajnie właśnie um, proporcjonalnie i w ogóle. Halo? Jaki morski tani dozownik? Przepraszam bardzo, czemu ty mi coś wyszukujesz, jak ja gadam? O co ci chodzi? Chyba coś klikłam łokciem. A i jeszcze te cztery, które teraz mówiłam, czyli właśnie Sylvanian Families, Playmobil, Schleich oraz e, My Little Pony, to wiadomo, że to są rzeczy, które można kupić na ich oficjalnych stronach. Jeżeli się nie mylę, to chyba też My Little Pony mają. Nie mam pojęcia, wiem, że na pewno te poprzednie trzy mają swoje oficjalne strony oraz wiadomo w jakichś tam zwykłych sklepach zabawkowych, smykach, czy po prostu na Allegro, Ceneo, gdziekolwiek, wiadomo, że jest to bardziej łatwo dostępne do kupienia. Poza tym właśnie można to kupić i w sklepie stacjonarnym znaleźć oraz właśnie można zamówić na internecie. Następne są Robotime e, oraz chyba też jest jakaś inna seria, mianowicie to już nie są zabawki, ale są to takie zestawy do składania samemu, które zajmują dużo czasu. Chyba, nie wiem, swojego zestawu, który mam już chyba dwa lata, nie dalej nie złożyłam. <laughs> E, ale właśnie są też fajne bardzo do używania właśnie do filmików L P S-owych. E, zresztą dużo L P S-ów też właśnie ich używa. I no też właśnie są fajne, ponieważ dużo robi się właśnie akcesorii, które czasami to też jest fajne, ponieważ to się robi samemu, kinda, ale się już ma jakby wybrane materiały, więc to się tylko składa i można z tego mieć właściwie inspirację, że hej, samemu mogę też z jakichś, nie wiem, randomowych guzików coś zrobić. Więc to też fajnie jakby daje takie kreatywne pomysły, jak można też zrobić coś samemu. Ale jeżeli chcemy właśnie jakiegoś gotowca, no to właśnie to też jakby się zalicza, ponieważ no o ile trzeba to złożyć samemu, no to wszystkie materiały wycięte i w ogóle i tak dalej już się wszystko ma, większość. Ostatnie mebelki są to takie drewniane mebelki, wszelkiego rodzaju po prostu drewniane. Niektóre po prostu są takie, które się składa samemu, a niektóre są już gotowe i zauważyłam, że na Allegro jest ich dużo, natomiast są dosyć drogie, nie mam pojęcia czemu. Ale właśnie na przykład czasami takie zestawy są rzucane też na przykład w Lidlu, może też w Biedronce. Ja na przykład kilka lat temu właśnie kupiłam takie zestawy w Lidlu i właśnie są to takie drewniane mebelki, które są takie pomiędzy realistyczne, a nie, ponieważ jednak no, niektóre są mniej a bardziej realistyczne. Skalą też są takie No nawet do figurek, w sensie niektóre myślę, że są takie troszkę za duże, ale jednak i tak, no na pewno są większe niż Sylvanian Families, nie? Ale i tak myślę, że się fajnie nadają do figurek. Tylko jak mówię, nie wiem, czemu są na internecie takie drogie. Może gdzieś znajdziecie je taniej. Dobra, skoro mamy oficjalne sklepy omówione, teraz przejdźmy do właściwie stron, na których możemy po prostu znaleźć e, realistyczne akcesoria ogólnie jako po prostu akcesoria do lalek, figurek i tak dalej. Mianowicie pierwsze co będzie to sklepik dla Was, czyli jeden z moich ulubionych miniaturowych sklepików, który ma nie dość, że właśnie różne akcesoria do robienia biżuterii miniaturowej, jakichś breloczków, kolczyków, rzeczy z żywicą, to ma też miniaturowe akcesoria. Wiem, że to się często zmienia, ponieważ na przykład dużo tego, co kupowałam kiedyś, już właściwie nie ma, ale też są nowe rzeczy i jakieś właśnie jakieś naczynia, bo kiedyś, też kiedyś były takie miniaturowe misie, nie wiem czemu ich już nie ma. E, jakieś właśnie naczynia, sztućce, um, charmsy, które też niektóre mogą się nadawać jako akcesoria. E, co jeszcze są? Foremki do robienia na przykład miniaturowego żarcia, jakichś pączków, gofrów, e, ciastek. Dużo tego jest. <laughs> Także to też można zrobić samemu wtedy, po prostu właśnie kupić jakąś modelinę albo jakąś właśnie, po prostu nawet kleję na gorąco, wypełnić właściwie tą foremkę, ponieważ też mam niektóre rzeczy, które są po prostu zrobione z kleju na gorąco, wlanego do foremki i potem pomalowanego. Tutaj mam jeszcze kubek, który nie jest już ze, ze, ze sklepiku dla was, tylko jest z, ze sklepu Passion Room. I tutaj jeszcze nie wstawiłam chyba na ten czas, jak wstawiam ten odcinek, nie wstawiłam wielkiego haulu z samych właśnie kubków, szklanek i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jest ich tam dużo, duży wybór, jeżeli chodzi o właśnie różnego rodzaju kubki, filiżanki, e, e, co tam jeszcze jest, ale też takie właśnie bardziej miniaturowe naczynia i raz, i oraz właśnie takie charmsy, które też mogą się nadawać na jakieś akcesoria. Jak na razie po prostu zarzucam to, co ja na przykład właściwie mam sprawdzone. Wiem, że kupowałam e, sprawdzony sklep oraz po prostu są jakieś tam rzeczy, które się nadadzą, ale teraz czas na potrójny A, mianowicie AliExpress, Allegro oraz Amazon. Tutaj to już można się bawić, bo tutaj już naprawdę będzie dużo do wyboru. Mianowicie, jeżeli chodzi o AliExpress, sama zamawiałam właściwie parę zestawów. E, pierwsza z nich to na przykład takie Sylvaniany Families, ale to nie do końca chyba oryginalne, oryginalne, ale styl był bardzo tanie, na pewno tańsze niż te oryginalne, tylko że no za to właśnie kwa, jak, kwa, ja, kwa jakość, quality jakość, kwa jakość. Jakość była nie do końca jakby wiadomo, nie dorównuje oryginalnym Sylwanianom. E, natomiast byłam bardzo kiedyś po prostu ciekawa, jak to wygląda i no jak mówię, też były tanie. E, następne są to po prostu jakiekolwiek miniaturowe akcesoria, na przykład laptopy, telefony, które są z metalu i są ciężkie, ale są mega realistyczne i bardzo właśnie lubię, lubię używać je w scenografii. No i ogólnie jest cała masa różnych akcesorii, od mebelków do jakichś, na, jakichś najmniejszych pierdołowatych łyżeczek i tak dalej. I w większości da się kupić dosyć tanio. No i minus jest taki, że wiadomo, trzeba długo czekać na odbiór paczki, ale i tak jednak dużo jest, no tutaj jest największy wybór. No i poza tym no, kupuje się głównie same akcesoria, bez żadnych dodatkowych figurek. Następne jest Allegro, na którym też można znaleźć takie akcesoria. Większość niestety z nich, jak się wpisze miniaturowe akcesoria, właśnie i tak jest wysyłka z Chin, więc w sumie to już chyba lepiej pójść na AliExpress. Ale i tak właściwie są też czasem, jeśli znajdują jakieś akcesoria, na przykład ja znalazłam taki globus, czy jakiś właśnie taki zestaw malutki z E, jakąś mąką, wałkiem i tak dalej, które też właściwie kupi- znalazłam na jakimś randomowym naprawdę właściwie sklepiku z jakimiś pamiątkami na Allegro, no ale do, do figurek się nada idealnie. Tak samo te skrzynki z piwem też. Jakiś randomowy sklep na Allegro. Ostatnio już jest Amazon. Na Amazonie zamawiałam tylko raz i nie było to żadne akcesoria, ale wiem, że też jest ich dużo, ponieważ na przykład oglądam, e, ponieważ na przykład na, filmi, ponieważ na filmikach zagranicznych od osób, które nagrywają właśnie z lalkami, dużo mówią o tym, że zamówiły coś właśnie z Amazona, więc na Amazona jeszcze osobiście nie próbowałam, ale wiem, że po prostu są, więc to... Więc no, chcę to dodłużyć do listy, ponieważ to się za, jakby pasuje w kategorię właśnie tych trzech A, czyli właśnie gdzie po prostu jest cała masa akcesorii, że wiadomo, nie z konkretnej serii, tylko po prostu jakieś są i no. E, no, myślę, że kiedyś spróbuję zrobić jakiś haul z Amazona i zobaczyć, co tam się, kry- się kryje. A jak na razie przechodzimy do następnej kategorii, mianowicie sklepy stacjonarne. Sklepy stacjonarne, mianowicie są to sklepy, które mają czasem jakieś właśnie okazje z jakimiś zabawkami albo akcesoriami, które by mogły się nadawać do figurek. I pierwszą z nich będzie to Action, ponieważ Action i tak ma swoją jakby sekcję zabawek, ale nie do końca są tam jakieś takie fajne zabawki, przynajmniej ja nie trafiłam na jakieś takie mega fajne, które kupiłam, ale na pewno są tam różnego rodzaju akcesoria. Jak mówiłam wcześniej o tych zestawach do składania samemu, na przykład takie zestawy właśnie były też w Actionie i ja na przykład niedawno je kupiłam, złożyłam, nagrałam filmik, nie wstawiłam go jeszcze, ale będzie. Te akcesoria akurat były troszeczkę za małe do regularnych figurek, ale na przykład do mniejszych szczeniaków, kociaków i tak dalej, to myślę, że się fajnie nada. A co jeszcze, to na pewno są ogólnie jakieś takie miniatury, które po prostu są czasami wstawiane tak o, jako dekoracja czy coś. Albo na przykład teraz szczególnie jest sezon na, zaczyna się być na świąteczny w październiku, what the fuck. Ale kupiłam już dwie rzeczy i je uwielbiam, ponieważ są to coś, co właściwie obczaiłam kiedyś w zeszłym roku, na właściwie na, nad filmiku na, nagrałam to. Obczaiłam właśnie to na Allegro. Nie spodziewałam się, że to może być do kupienia w Actionie. I są to właśnie na przykład taka karuzela, z której da, udało się ściągnąć te ludziki, więc idealnie się teraz nadaje właśnie na figurki L P S oraz właśnie takiej, e, takie stoisko z watą cukrową, z którego jeszcze ludzików nie wywaliłam, ale się postaram, ponieważ ja ludzików tam nie chcę, ja chcę tam dać figurki, ale i tak mega mi się to podoba i fajnie, że są właśnie takie elementy, że to się kręci, świeci i tak dalej. I jest to dosyć tanie, ponieważ tylko trzydzieści siedem złotych. Nie, może dla niektórych to jest dużo, niektórych mało, ale jednak gdyby takie coś było na przykład od Sylvanian Families, to by było na pewno z trzy razy droższe. Albo cztery. Oraz to, co mi się też bardzo się przyda ludziom, mianowicie są to różnego rodzaju tanie światełka. Niektóre są nawet już od trzech lub czterech złotych za jakby sztukę, chyba dwudziestu jakby światełek, takich LEDów. Oraz są nawet takie miniaturowe płaskie LEDy, więc myślę, że to też się fajnie może nadać do właśnie różnych scenografii. Też jest dużo takich e, po prostu Jak się mówi, girland? Taki po prostu liście, albo jakieś właśnie takie inne, jakieś tam ozdoby, takie coś tego typu, coś tego typu, jakieś roślinki, czy tam wysuszone, czy coś, które też mogą się nadać do jakiejś takiej leśnej scenografii. Następnym sklepem jest to sklep Tiger. Ho! Okej, to już jest moja świątynia. Tam już, ho, je, <laughs> tam już się znajdzie masę akcesorii. Naprawdę można tam znaleźć dużo fajnych akcesorii, tylko że no jak mówię właśnie, to jest jedna z tych sytuacji, gdzie nie ma jakby jednej konkretnej serii, więc jakby tych mebelków nie będzie dużo, ponieważ niektóre będą się zgadzać z skalą, jak na przykład właśnie ten regał, a niektóre niestety nie, ponieważ e, jednak znalazłam na przykład jeszcze ten, te stoliki, krzesełka, które bardziej się nadają właśnie na przykład malutkich figurek, e, ale jednak też są na przykład takie duże tam stoły, które no już są za duże, albo jest też taka ławka, która jest już za duża do figurek, ale mimo wszystko jednak no, coś się zawsze znajdzie. Na przykład macie pokazane parę moich faworytów właśnie z tego sklepu, także tutaj na pewno się zawsze coś znajdzie, czy to akcesoria faktycznie gotowe do użycia, czy właśnie bardziej coś do craftowania. Czy ja powiedziałam Tiger? Chodziło mi o Teddy. W Tigerze nie, nie byłam, ale jednak właśnie mam znajomych, co mają właśnie Tigera na przykład w swojej właśnie w swoich miastach. Czasami też są po prostu zarzucane jakieś właśnie miniatury, które właściwie mogłyby się nadawać do figurek L P S, ale jak mówię, właśnie na, na przykład właśnie w moim mieście nie ma Tigera, a jedyne co mogę popatrzeć sobie to po prostu na internecie, na, na gazetkę i to tyle. I ostatnio mogę w sumie rzucić właściwie razem, mianowicie są to Pepco i właśnie Kik. To już jest mniej do, do wyboru, ale też na przykład jedna z moich ulubionych akcesorii, jaką udało mi się znaleźć w Kiku, to jest właśnie ta działająca lampa, której nie mam pojęcia gdzie jest. Którą udało mi się już użyć właśnie w jednym short filmie. Mianowicie jest to taka lampa, była chyba jeszcze jedna, ale nie wiem, czy tamta świeciła, czy nie. I właśnie ona sobie świeci, faktycznie się te światła zmieniają i to mi się mega podoba i jak mówię, udało mi się to już użyć. I to jest faktycznie właśnie taki ludzik, jakie to jest fajne! To jest taka randomowa rzecz była, ale no, mega się cieszę, że udało mi się akurat ją zdobyć. Nie była też droga, nie pamiętam chyba kilkanaście złotych kosztowała, ale no, taka właśnie randomowa akcesoria, która mega się nadaje do figurek. Zresztą w Pepco też jest właśnie sekcja z zabawkami, na przykład tam też chyba często, też często właściwie na przykład obserwuję jakieś takie jakieś zabawki typu właśnie takie miniaturowe Barbie, w sensie to nie są Barbie, to są te Tiffany? Nie wiem. Ponieważ na przykład też parę razy je kupiłam dla właśnie akcesoriów oraz na przykład właśnie są też My Little Pony, kiedyś pamiętam, że kupiłam właśnie, ponieważ też były właśnie tanie, tańsze, więc też kupiłam ten taki na przykład taki wóz, który mi się przydał na Halloween e, oraz coś jeszcze. Oraz są takie właściwie takie tanie domki, które też mogą się nadać do figurek. Oraz czasami znajdą się takie właśnie bardziej pod D I Y rzeczy do, do kupienia, albo jakieś na przykład jakieś malutkie rzeczy, na przykład e, jakieś pojemniki, czy jakieś szkatułki, które też by się nadały do figurek. E, więc no tutaj też jest jakby dużo opcji, ale jak mówię, to już jest jakby mniejsze, mniej, mniej, mniej jest do wyboru niż na przykład właśnie w Teddym czy Actionie, ale i tak jest do dalej jakaś opcja. I to by było w sumie tyle, jeżeli chodzi o głównie sprawdzone przeze mnie rzeczy. Teraz właściwie przejdziemy do ostatniej kategorii, czyli są to rzeczy niesprawdzone, w sumie, no, niesprawdzone, strony, Jest ich tylko trzy, mianowicie jest to Kolejkowo, Domkowa cztery oraz miniatury kropka net. I sytuacja wygląda po prostu tak, że ja widziałam te sklepy, raczej w sensie, wiadomo, tam sobie przeglądałam oferty. Niektóre z nich są właściwie takie, które można by kupić, w sensie są takie z tej tańszej półki, ale zazwyczaj są to takie malutkie zestawy, ponieważ większość z nich jest niestety strasznie drogie, to już naprawdę przekracza właściwie nad Sylvanian Families, więc niestety są bardzo drogie, z drugiej strony są mega realistyczne, jest bardzo, ale jak mówię, no już niestety są trochę za drogie. I też właśnie jestem, nie jestem pewna co do skali, ponieważ wydaje mi się, że powinny być większość z nich do, fajnie dopasowana do L P S. W każdym razie po prostu mówię, że jest to jeszcze opcja. Jeżeli ktoś chce, chce więc jeżeli ktoś chce, może właśnie sobie to obczaić i może właśnie zobaczyć, czy coś tam właśnie wam podpasuje. Natomiast ja mówię, że no nie mam jakby, nie zamawiałam stamtąd, więc nie mam jakby takiego potwierdzenia, że faktycznie te figur-, figurki, te akcesoria mogą, te akcesoria mogą się nadać do, yy, do figurek L P S. Także to było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że ten filmik był w jakimś sposobie ciekawy, nie wiem, pomocny bardziej. I tak, no ponieważ jednak często robię haule zakupowe, w sumie dużo mam jeszcze zrobionych, ani nagranych, a nie wstawionych, ale i często właśnie tam mówię o jakichś tam stronach lub sklepach, w których kupiłam niektóre rzeczy, ponieważ jednak no z różnych źródeł je kupuję, ale mimo wszystko chciałam to jakby te informacje wrzucić do jednego filmiku, także może, że kiedyś zrobię drugą część, jeżeli znajdę więcej sklepów lub stron. A jak na razie to się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych następnych moich filmikach. Na razie, pa pa!